Kolebką ludzkości jest Afryka. We wschodniej jej części leży Tanzania. To tutaj, około 2 miliony lat temu, rozpoczęła się wielka przygoda. Tak jak Neandertalczycy pochodzący od Homo heidelbergensis. Neandertalczycy pojawili się około 300 tysięcy lat temu, rozprzestrzenili się po Europie i Bliskim Wschodzie. Pod względem genetycznym znacznie przewyższali swoich przodków. Ich genom różni. W 1989 roku naukowcy z Izraela dokonali sensacyjnego odkrycia. Znaleźli czaszkę neandertalczyka zawierającą szczególną kość gnykową. To na niej osadzony jest język w tyle jamy ustnej. Kość gnykowa jest anatomicznym warunkiem jednej z najważniejszych. Bardziej jeszcze niż jego przodków, pcha go pragnienie odkrywania nowych horyzontów. Przyszłość należała do niego. Był pomysłowy, a jego ciekawość nie znała granic. Homo sapiens był wysoki i szczupły, miał długie ręce i nogi. Był wrażliwy na zimno. Ale rekompensował to wyjątkowymi osiągnięciami. Był ewolucyjnym sukcesem. Około 100 tysięcy lat temu Homo sapiens opuścił. Niektórzy badacze są przekonani, że jaskinie z malowidłami były miejscem uduchowionym. Służyły do ceremonii inicjacyjnych, w których, podobnie jak u dzisiejszych niektórych ludów, młodzi mężczyźni byli przygotowywani do udziału w pierwszym polowaniu. Ale do jakiego celu służyły dokładnie, możemy się jedynie domyślać. Ostatnia epoka lodowcowa dobiegła końca 12 tysięcy lat temu. Słońce powoli roztopiło taflę lodu. Lodowa planeta stanęła na skraju wiosennego przebudzenia. Nastała złota era okresu międzylodowcowego.
Ten przełom odzwierciedla rozwój prehistorycznych osad. 9,5 tysiąca lat temu Çatalhöyük, 300 km na zachód od Göbekli Tepe, powstała pierwsza duża osada. Wkrótce po Uruku pojawiły się inne imponujące miasta w Mezopotamii, Egipcie i innych krajach. W ten sposób ludzkość doświadczała coraz to nowych punktów zwrotnych. Wraz z Homo sapiens rozwój nabrał tempa. Genialne wynalazki pojawiały się w coraz krótszych odstępach czasu. Motorem osiągnięć ludzkości jest człowiek, jego ciekawość i wola walki o lepsze życie.